Dobrze, słuchajcie, będziemy, będziemy startowali tą przygodę. E, prośba taka, przywitajmy e, Andrzeja godnie. E, trzy cztery do hymnu i on schodzi. Uwaga! Andrzej!
A pierwsi z was przyszli chyba o czwartej czy piątej. Ale, ale bardzo, bardzo mi miło, że jest aż e, taka ilość was. I chcę powiedzieć jedno. Liczę na to, że wiecie, po co tu przyszliście. Liczę na to, że wiecie, że sport, który będziemy uprawiać tej jesieni, to sport zespołowy. Więc poza tym, że wszyscy musimy świetnie śpiewać, czego wam życzę, chciałbym wybrać taką ekipę, z którą się po prostu zaprzyjaźnię i z którą będziemy się przyjaźnić nie tylko tej jesieni, ale przez długie lata. Miłego popołudnia życzę.
Musisz jakoś dzisiaj się zasłużyć czymś, co wielką wagę ma.
Faktycznie, ja przecież wiecie, mieszkam w Kielcach już w tej chwili pod Kielcami, ale z Kielcami jestem bardzo mocno związany. Niemniej jednak poprzez tę intensywność własnej pracy nie do końca miałem świadomość tego, jak wygląda ten, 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 może to brzydko zabrzmi, ale ten rynek początkujących muzyków. Nie, nie do końca miałem to, to wrażenie, więc dzisiaj, kiedy, kiedy zobaczyłem ten tłum i, i, i usłyszałem tę wiadomość, że póki co to jest największa ilość osób, która z, na casting się zgłosiła, no to po prostu chyba muszę zadeklarować odważnie, że jestem szczęśliwy. Na kim mi zależy? Zależy mi na takich ludziach, którzy e, będą chcieli się ze sobą zaprzyjaźnić, będą chcieli się zaprzyjaźnić ze mną. E, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, naprawdę z facetem ponad czterdziestoletnim też można się bez podtekstów przyjaźnić.